Od momentu premiery pytaliście o ten motocykl, czyli Ducati Diavel RS jest w końcu na żywo. To, co jest w tym niesamowite, to to, jak wygląda ten motocykl na żywo, to jest absolutny majstersztyk. Wiemy o tym, że Ducati Diavel to jest power cruiser, który no jakby przełamuje zawsze wszystkie standardy, a to przełamuje już totalnie. Ponad 180 koni tutaj mamy, mamy 120 Nm. Oczywiście pozycję taką, jaką w Ducati Diavelu, tym klasycznym, nie ex-Diavelu, czyli cofnięte podnóżki. Myślę, że no, to jest oczywisty kierunek, jeżeli chodzi o ten motocykl. Suche sprzęgło. W tym egzemplarzu zamontowany standardowy wydech, ale oczywiście do tego możemy wrzucić Akrapa, którego znamy z Diavela. Ja myślę, że to jest jedyny kierunek, jeżeli chodzi o ten motocykl. No i przepiękne malowanie z wykończeniem karbonowym. Znamy to z Multistrady, choćby nawet RS. Tutaj również zostało coś takiego zastosowane. Przewspaniały motocykl. Ja myślę, że to jest oczywisty kierunek, jeżeli chodzi o Power Cruisera od Ducati, żeby robić takie wyczynowe wersje, żeby je trochę jeszcze bardziej usportawiać. No, wspaniały, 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 wspaniały sprzęt. Myślę, że jeżeli ktoś z Was się jeszcze zastanawia nad tym, nawet jeżeli ich jeszcze nie ma w salonie, to RS-kę trzeba do swojego garażu wstawić.